O, zobacz, a to nie jest ławeczka z tego, z kapliczki, Asieńko? No zobacz, chodźmy zobaczyć tą kapliczkę na szybko i wchodzimy do domu. Niestety się już zawaliła, zobaczcie. Tutaj zobacz, tu jest rama na ten obraz.
A no przecież, oczywiście, że tak. Idealnie.
No. O. Cześć!
Hej, hej.
Witajcie na kanale Zza Lasu. Mam na imię Szymon, to jest Asieńka. Jesteśmy dzisiaj w takiej pięknej górskiej wioseczce, tak?
Wioseczce właściwie.
Gdzie jest pełno starych domów zawalonych. Staramy się odnaleźć niektóre i zrobić dla Was film. Już raz nam się udało z tamtym domkiem na górze. A dzisiaj jesteśmy w takim, o, tuż obok, zobaczyliśmy go z ulicy.
Tuż obok.
Udało się wjechać, zaparkować samochód. No i pokażemy Wam to, co nam się udało tutaj znaleźć. Może zaczniemy najpierw od tej kapliczki. Zobaczcie sobie. Już Wam pokazuję. O, to jest taka kapliczka, która była chyba tutaj wzdłuż wiejskiej drogi. Chyba kiedyś tamtej ulicy może nie było, nie wiem. To przeważnie kapliczki stawiali wzdłuż głównej drogi wioskowej, nie?
E, tak, ale wiesz co, w tych miejscowościach to tak naprawdę przy dróżkach e, jest dużo, e, dużo kapliczek e, postawionych, nawet przy takich bocznych dróżkach.
Aha, czyli to mogło, może być boczna.
A ta droga już e, w sumie chyba nie istnieje, dlatego że sąsiad tutaj z dołu się odgrodził i tutaj po prostu już nie ma przejazdu.
No tak. Dobra, chodźmy zobaczyć tą kapliczkę na szybko i wchodzimy do domu. Niestety się już zawaliła, zobaczcie. O, tu był dach
Stary, drewniany, gontowy, domyślamy się, tak?
gontowy. Tutaj drzwi, które mają pewnie ze sto, jak nie dwieście lat.
Dla małych ludzi.
Dla małych ludzi. A tutaj był kiedyś na pewno y, jakiś ołtarzyk, nie?
Z figurkami.
Z figurkami. No niestety wszystko zawalone.
No nie ma jak wejść.
Może jakiś pasjonat by to jeszcze próbował tutaj odgruzować i zobaczyć. Może tam jeszcze jest ten ołtarzyk, nie?
Może coś jeszcze zostało. No, na pewno dach był drewniany. Skoro się tak radośnie zawalił, to
Tak. Okej, dobra, chodźmy do domku. Zobaczcie tutaj. Pierwsze co, to chyba stary płot jakiś wrośnięty. Albo może jakaś, nie wiem. Nie, no to chyba płot, bo to zawiasy. Nie?
jakaś bramka, nie wiem.
Bramka. No w każdym razie wrośnięte w drzewo. Tutaj zobaczcie. Jakaś, jakaś tajemnicza dziura. To chyba będzie
Piwnica.
piwnica jakaś, nie? Tak, w ogóle to wejście do tej piwnicy, słuchajcie, to jest tutaj.
O! Zobaczcie, tutaj stare gruzowisko. Tu chyba była w ogóle chałupa kiedyś. Tu się wchodzi. Zobaczcie. Ła. No i to się ciągnie aż tam, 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 tam dookoła.
To to były pewnie jakiś, jakiś stary budynek był postawiony, właśnie kamienny.
No, może jakaś bardzo stara ta chałupa.
I to nie jest piwnica, tylko ziemianka. Ziemianka.
Nie wiem, czy ziemianka się... Jak tutaj stara chałupa, to chyba piwnica, ale dobra, nie wnikamy. Nie mam aż takiej wyobraźni, co to mogło być. Chodźcie do domu. Wejdziemy. O, tu już widać na początku meble. Zobaczcie, stare. Takie.
Pozostałości mamy.
Zdobione pozostałości. Tak, to ruina totalna. A tutaj w ogóle chyba krowy sobie zrobiły
Ucztę.
bazę. <laughs> Ale zobaczcie, jakie to wszystko było mocne. Jakie to wszystko było zabezpieczone. Przecież tu nic nie odpadło, nawet kawałek tynku. To wszystko jest w idealnym stanie. O, zobacz. A to nie jest ławeczka z tego? Z kapliczki, Asieńko?
No przecież, na bank.
No zobacz. Zobaczcie, to wygląda...
W niebiańskich kolorach, na bank.
Tak, to wygląda jak... O, a tutaj mogło być z jakiegoś obrazu. Nie?
Mm. No też jakaś ozdoba.
To chyba, słuchajcie, to chyba wszystko jest z kapliczki wyniesione, zanim się zawaliło.
Z kapliczki.
Ale jaja.
Dosłownie.
No, kurczę.
Ale figurki dalej brak, nie?
No nie ma.
Nie ma nic, ani krzyża, ani żadnej figurki, dziwnie.
Ani krzyża. Znaczy, tu był pewnie jakiś obraz, zobacz.
Tak, tak.
Nie?
Mhm.
Jakiś taki duży. Zobaczcie. Tak to wygląda. No nic. No, próbowali ratować. To widocznie nie zawaliło się tak od razu, tylko musiało się po kawałku i to wynieśli.
Mhm.
Tutaj też są, zobaczcie.
Ławka, tak.
Ławka. Kurczę, ale tam się nie zmieściła chyba ta ławka.
No i nie wiem, może powstała pod tym, pod murkiem.
Może pod murkiem. A może jesteśmy w jakimś starym kościele. <laughs>
Nie, nie sądzę, ale myślę, że to są części kapliczki. Na bank, tak jak mówisz, Szymon.
Tak, no. No dobra, chodźmy zobaczyć następne pokoje. Zobaczcie, tutaj też jakieś pozostałości dziwne.
Jakieś nogi od stołów, od krzeseł.
Nogi. No.
Może od łóżek.
Jakieś mebli. Tutaj jakaś wielka sala była. Nie? Zobacz.
Tak.
Kurczę, może to był tutaj kościół jakiś. Choroba wie.
Ciekawe, do czego to służyło. No ale to tak...
Nie wiem. O, zobacz, tutaj jeszcze jakaś dziwna rzecz. Może też od kunia? Nie wiem.
Właśnie ciekawe, bo tutaj nie ma żadnej, żadnego ani kranu, ani koryta, ani nic, co by sugerowało właśnie.
Ani, ani koryt, nic, nie? Tylko żylandor, zobaczcie. Kurczę, podpowiedzcie nam, co tu mogło być. Bo zobaczcie, firanki stare, okna podwójne.
Może faktycznie to jest sala. Dziwne.
Dziwne, nie? No dobra, chodźmy dalej. No to na kościół nie wygląda, tu nie było żadnego krzyża, nic takiego. Strasznie dużo kup tutaj jest krowich. No to normalnie krowy sobie robiły impry. No dobra, chodźmy do następnego pomieszczenia tutaj. Nie no, Sieńko, zobacz. Patrz, zobaczcie widzowie.
O, widzisz, tego, tego brakowało.
To jest chyba właśnie figurka z tej kapliczki. Tak.
Dobra.
Pozostały, bo zobacz, tu była wielka stopa.
Aha.
No to na pewno nie tego dziecka. Czyli tu była Maryja. To była Maryja.
Tak, tak.
I Maryja, o, trzymająca Jezuska, bo zobacz, tutaj ręce są.
No dobrze, że chociaż tyle zostało, bo tego brakowało.
No.
Czyli po prostu to się zniszczyło, może dach, który się zawalał, po prostu zniszczył i zostało tylko tyle.
Tak, może to rozbił. Mhm.
E, więc dobrze, że chociaż tyle jest.
No. Ale to jest bardzo stare ludzie, wiecie? Także tyle zostało. No dobra, chodźmy dalej. Tutaj też są jakieś dziwne rzeczy. Okej, tutaj... O, to właśnie w starych takich pruskich pomieszczeniach, nie? Takie wzmacniane, stalowe.
Tak, charakterystyczne. To jest takie na wieki już. Z tym się nic nie dzieje w żadnym z tych domów.
No nie, nic się nie zawali. O, tutaj schody są do góry. To zaraz podejdziemy.
Okej.
Ale chodźmy jeszcze zobaczyć, co tutaj jest ciekawego. No zobaczcie, jakie to wszystko zabezpieczone, jakie to wszystko mocne. To nie do ruszenia przez lata jeszcze. Tutaj jakby ktoś pomyślał, to mógłby jeszcze zrobić jakąś chałupę, nie? O, jakieś kraty.
A wiesz co, to mogła być taka forma spiżarki.
Aha.
No.
Ale kształt to taki, kurczę, jak w twierdzy, nie? Zobacz.
Aha, właśnie.
Takie nauka, że można tutaj...
Ale zobacz, jakie grube te mury.
O.
Zobacz, tutaj jest ponad pół metra.
Nie, no to tu jest metr, ponad metr, no.
Metr? To to jeszcze lepiej.
Kurczę. No nie do ruszenia.
No.
Chodźmy zobaczyć do góry. Okej, a co tu się działo? Tutaj też coś dziwnego.
Właśnie tutaj to jest dziwne, prawda? Tutaj właśnie chyba piec był, bo zobacz, tam tak jakby rura wychodziła, nie?
Mhm.
Bo jest aż na wylot. Tu mógł być piec.
To mógł być piec jakiś, nie?
Hmm?
Centralnego ogrzewania. Okej, chodźmy do góry. Co to jest? O, tu jakiś stolik albo coś do siedzenia.
Schody są,
Schody bardzo mocne, w miarę nowe.
ale nowe, beton jest. Także ktoś tu coś robił.
Wybetonowane.
Jest normalnie współczesne.
Coś całkiem niedawno.
Tak.
O, a tak wyglądała kiedyś wioska stara, zobaczcie. Ale fajnie. <laughs> Nie?
Mhm.
Zobacz.
I co to jest w ogóle?
Ksiądz.
Stary kalendarz?
Stary kalendarz chyba wiejski. Okej. No to patrzcie tutaj. Pomieszczenie, ktoś tu spał. Takie P R L-owskie trochę kanapy. Malowania też.
Jest jeszcze druga strona tej.
O, to Wyspiański chyba, nie?
<laughs> No tak wygląda. Nie napisali nigdzie. Nie bardzo się znam.
No. Wsi radosna, wsi wesoła.
Zostawię.
Tutaj też, zobacz. O.
Tak.
Jakaś twórczość.
To nie zamalowane?
To jest malowane.
Malowane.
No.
Tu jest dobra.
Znowu obraz żeśmy znaleźli.
Znowu obrazy.
<laughs> Zobaczcie.
<laughs> Same w, same w ręce weszły.
Tylko tak pod kątem, wiesz? Pod kątem, pod kątem.
Tak o.
No.
Tak o.
Tak, o. No. No tu się odbija nam wszystko, nie?
A, okej.
No. Jakieś dziecko z fantazją. Albo jakiś dorosły z nudów, nie?
Pewnie? Fajnie.
<laughs> Fajne. No dobra. Słuchajcie, co tu jeszcze jest? Jakieś pozostałości po firankach.
I dużo.
A, tutaj zobacz, tu jest rama na ten obraz.
A no przecież, oczywiście, że tak. Idealna.
No.
No.
O. No i tak to wyglądało, zobaczcie. Hmm.
No dobrze, czyli na dole były jakieś pomieszczenia, w którym żyły sobie raczej zwierzęta, bo tak to wyglądało.
No tak, bo tutaj są pastwiska dookoła.
Prawda? Może to jakaś forma P G R-u była, mini P G R-u, gospodarstwa.
To mini P G R-u. No, coś trzymali. No, zobaczcie tutaj. Kurczę. Wow.
Ojej.
A co to jest?
Lampa.
Lampa?
Mhm.
No dobra.
Znaczy abażur, o, abażur.
<laughs> Abażur. No. Świat kobiety z którego roku? dziewięćdziesiąty piąty.
No widzisz, czyli jeszcze w latach dziewięćdziesiątych ktoś tutaj mieszkał. Deska.
Coś tu znajdziemy jeszcze ładnego? Nic chyba, nie?
Mhm, nie. Wszystko, co było w środku, to chyba leży tutaj na środku, tak.
To wywalone, no. No tak. I placek krowi. Też krowa, słuchajcie, weszła tutaj po tych betonowych schodach.
Nie, to jest też niemożliwe w ogóle, prawda?
No, no zobacz, no jakaś alpinistka, kurczę.
<laughs> Nie, jaka ciekawska była.
Krowa na wypasie. O, tutaj sówka jakaś jest, zobaczcie. Leży sobie. Tutaj żołnierzyk. Ołowiany? Nie, plastikowy. O. Dobra, posadzimy go na piesku. O. No. Tutaj jakieś dzieci normalnie były, Asiu, wiesz?
Kto był?
Dzieci.
Dzieci.
Dzieci, bo dużo zabawek jest. Tam jest pluszak, tutaj zobacz jakieś takie figurki.
Figurki, a tam też siedzi misiu, tu piesek był.
Tu jest biurko.
Mhm.
No.
Jakieś skarby biurkowe.
No i te dwa łóżka też takie ma mini łóżeczka, tak jak kiedyś z siennikami prawdziwymi, chyba pra- prawdziwe sienniki to są.
I łóżka. No, tak. Zobaczcie.
Dywany stare pomiędzy.
Hmm.
No wszystko się zatrzymało w czasie.
W tym dziewięćdziesiątym piątym, ale nie no, te łóżka to są starsze.
Starsze. Mhm.
To jest, kurczę, w pałacach takie widziałem, w zamkach.
Dla małych ludzi, nie?
Dla mniejszych, no. Także to są, słuchajcie, stare, jeszcze przedwojenne łóżka. Na sto procent.
A to ma całą szybę. Zobacz.
Tak?
To jest tak, nieruszona cała szyba.
Aha. No drzwi w całej okazałości jeszcze całe. No, powiem wam, że ciekawostka. Te, te łóżka to, to taki skarb, kurczę, no, przedwojenny. Jak nie lepiej. No dobra. Chodźmy. Na strych, nie wiem, nie widziałem tutaj żadnego wejścia.
Nie ma, nie ma.
Pozostałości firanek jeszcze, nie?
Tak.
<laughs> Dobra, chodźmy. To już wszystko?
E, tutaj tak, jeszcze więcej.
Wszystko, nie? No.
Tak jakby ten dom był ucięty, prawda?
No, brakowałoby jeszcze jakiejś części, nie?
Bo to jest...
Tamtej.
Zobaczymy na zewnątrz, o co chodzi.
Chodźmy dookoła może. No. Okej. To sobie krowy zrobiły tutaj normalnie. Ale te pozostałości po tym, po tej kapliczce albo po jakimś kościele, to, to ciekawostka.
To ciekawostka.
Nie no, to nie wygląda jak kościół.
Nie, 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 zdecydowanie.
Na pewno nie, nie? Zobaczcie sobie. Widzicie? O! Niebieskie niebo w końcu.
Ale tutaj coś dalej jest, zobacz, Szymon, było, bo tutaj tak jakby są poucinane te...
A to są te właśnie te ze stropu, te takie pruskie osłony, wiesz?
Aha, to nie ma, to nie jest, że jest ucięte.
Nie, nie, nie.
Aha, okej. Dobra, to idziemy naokoło, nie?
No, chodźmy.
Powiedz proszę.
Dobra. Tutaj też jakieś podziemia.
A, właśnie, to chyba wszędzie były piwnice.
Zobacz, nie? Piwnice musiały być, ale nie, nie widziałem tam żadnego zejścia. No to są stare fundamenty. Na sto procent tam musiało, musiało być jakieś piwnice.
Pewnie.
No.
Jeszcze kamienne.
Tak.
Tu jest w ogóle za dużo tych kamieni, Szymon. Zobacz, tutaj ten wał sugeruje, że tutaj był też budynek.
Tutaj też musiały być jakieś stodoły może chyba, nie? No zobaczcie. Tutaj też takie pozostałości kamienie. I tutaj też. Wszystko było kiedyś zabudowane. A dom wygląda z tej strony tak. Może się oddalę trochę, żeby pokazać. Zobaczcie.
No, taki drewniany. Ściany naprawdę grube, to z metr grubości ścian. Także piękny, naprawdę ładny dom to musiał być, nie?
Fajne, fajny z porządnym drewnem, tak. Jak zawsze deski zachwycają.
Tak. Takie stare nie do ruszenia. A wiecie, dlaczego te deski są takie czarne? Słuchajcie. Dam wam dwie minuty na odpowiedź, na zastanowienie się.
Dwie sekundy chyba.
<laughs> No dobra, nie będę was trzymał w niepewności. Słuchajcie, kiedyś nie było żadnych farb, żadnych olei takich, jakie teraz mamy do impregnacji i ludzie używali dziegciu. Malowali to wszystko dziegciem, a dziegć to jest żywica, może to nie żywica, może to jest taka smoła, którą się uzyskuje z kory brzozy. I w ogóle Polska była w czołówce, nie?
No, zagłębie w dziegciu, można powiedzieć.
Kiedyś. Tak, tak. Dolny Śląsk później przejął y, całość e, technologii robienia tego. Później Niemcy to robili, no ale w każdym razie zabezpieczali wszystko dziegciem, dlatego to jest czarne. Dobra.
Jest czarne i robactwo tego nie brało, bo nie zrobiło.
Śmierdoliło, tak. <laughs> Chodźmy tutaj zobaczyć. Ha, jest, zobacz się. Jest dziura. Czyli to jest dalszy ciąg e, tej chałupy tutaj.
Czyli dlatego ta część mieszkalna była taka ucięta, bo tu jest
Tak. A, widzisz, tu jest ściana, nie?
no, no.
Okej. No dobra, nie będę tutaj wchodził może dalej. Pokażę wam tylko z tej strony. Chyba jakieś sanki są nawet. Nie wiem, co to jest. Podpowiedzcie, jak wiecie. No i dużo siana. Ale zobaczcie ten dach, jaki to jest dach mocny. Nie do ruszenia. Słuchajcie. Te belki też, jakby dopiero co zbudowane były. No, wygląda pięknie. Okej.
A tak poza tym, jak się oddalisz przy to zobacz, ten dach jest równy, porośnięty mchem, nic się tutaj nie zapadło.
Aha.
Wszystko się trzyma.
Tak. A to nie jest nowy jakiś dach?
Właśnie nie wiem.
Widzowie, wiecie, to podpowiedzcie. Tutaj komin stary. Okej.
Rynny co prawda żadnej nie ma, już wszystko ściągane.
No chałupa na pewno stara, bo zobacz, nawet y, widać ten kamień tutaj, nie?
Tak. No.
Że to musiało gdzieś tutaj się dalej rozbudować potem. Czyli musieli zrobić remont, albo to jest stary dach, kurczę, nie wiem. No w każdym razie jest mocny, solidny i prosty, tak.
I prosto.
Nieruszony zębem czasu. Okej, dobra, mam nadzieję, że Wam się, słuchajcie, podobał szybki odcinek.
Lecimy dronem.
Lecimy jeszcze dronem, pokażemy Wam. O, tam byliśmy kiedyś, zobaczcie sobie parę odcinków wcześniej jeszcze w lecie. Też fajny dom. A tam mamy gdzieś następny do zwiedzenia. Okej, zaraz Wam pokażemy dom z góry. To trzymajcie się i cześć.
Cześć.
A, zapomniałem. Prosimy jeszcze o łapki w górę i subskrypcję. Jak ktoś jeszcze nie dał, to bardzo byśmy prosili. Pomaga to ze zwiększeniem zasięgu kanału. Dobra, teraz trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć.
Pa, pa.
Słuchajcie, taka historia. Robiliśmy sobie nagrywanie tego domu z dzisiaj. No i jak już wracaliśmy do samochodu, podszedł do nas pan, który mieszka niedaleko.
Zaparkowaliśmy na jego podwórku.
Tak, <laughs> ale opowiedział nam historię tych, tych dwóch domów, które żeśmy oglądali, które żeśmy kręcili. Także naprawdę warto powiedzieć co nieco, bo okazało się, że właścicielką obu domów jest pani, która przyjechała tam raz. Pan mówił, że widział ją pierwszy raz. No i się okazało, że pani nie chce sprzedać tych domów, że to jest wartość sentymentalna dla niej. No mimo, że one pewnie za rok czy dwa się mogą zawalić, no to, to i tak.
Zawalą. Woli, żeby się zawaliły, niż żeby je sprzedać, więc smuteczek.
No nie rozumiemy, nie rozumiemy po takiego podejścia, bo to jest no szkoda, no taki folwark jeden, ten dom drugi, no to żal, żeby to się tak zawalało, tak jak ten dom za nami na przykład, nie? Jesteśmy tutaj, słuchajcie, w taki e, no z drogi zobaczyliśmy też.
To jest Różanka, miejscowość Różanka, też oczywiście Kotlina Kłodzka, Dolny Śląsk.
<laughs> Tak.
No i niestety tego budynku już wiemy, że nikt nie uratuje.
Tak, no i tak, taka, tak wygląda historia. No i przyszłość wielu z tych domów, które oglądamy. No i się może okazać, że to jest ostatni ratunek, żeby zachować pamięć dla tych domów, czyli nasz film. <laughs> No dobra, to tyle, co chcieliśmy wam powiedzieć. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.